Moi drodzy, Szymon Hołownia wchodzi do gry i robi w kontekście mieszkania Karola Nawrockiego dwa głupie ruchy. No naprawdę w mojej ocenie nie da się tego inaczej opisać. Znaczy, po pierwsze, Szymon Hołownia apeluje do Nawrockiego i do Kaczyńskiego. Do Nawrockiego, żeby powiedział prawdę, a do Kaczyńskiego, żeby ewentualnie doprowadził do tego, że Nawrocki wycofa się z wyborów prezydenckich. No ludzie, gość, którego poparcie podbija pod trzydzieści procent, ma wycofać się z wyborów prezydenckich z powodu tego, że ktoś mu coś zarzuca, a nic nie jest udowodnione, nie było nigdy żadnej sprawy i nie ma tutaj przestępstwa. Ludzie! Znaczy, czekam tylko na ten moment, w którym ruszy do dzieła prokuratura Adama Bodnara i będą ścigać jeszcze Nawrockiego za, za sprawę tego mieszkania. No jeszcze tutaj mi brakuje dopełnienia tej sytuacji w całym ciągu oczywiście działań tego rządu. No ale Szymon Hołownia oprócz tej retoryki próbuje się wykazać, moi drodzy. Próbuje się wykazać i zamieścił taki tweet z pismem. Szanowny pan Karol Nawrocki, prezes Instytutu Pamięci Narodowej. Działamy szybko, pisze Szymon Hołownia. Karol Nawrocki otrzymał zaproszenie do złożenia wyjaśnień w Sejmowej Komisji Sprawiedliwości na dziewiątego maja. Oczywiście jawnie i publicznie. Zobaczcie, sto konkretów? Nie. Konkrety dla Polski? Nie. Rozliczać Nawrockiego jako... I teraz mi powiedzcie, bo może ja jestem durny. Może Szymon Hołownia to jest geniusz. Sejmowa Komisja Sprawiedliwości chce rozliczać prezesa Instytutu Pamięci Narodowej ze sprawy jego prywatnego mieszkania? A gdzie tutaj jest interes I P N-u? Gdzie tutaj jest jakieś powiązanie z tym wszystkim? Zobaczcie, jak się pali im z powodu słabnącego poparcia dla Rafała Trzaskowskiego. Są głęboko, głęboko w czarnej dziurze, dlatego stosuje się czarny P R wobec Nawrockiego. Hołownia w przyszłości za to odpowie. Wspomnijcie moje słowa. Przyjdzie taki moment, że będziemy opowiadać na tym kanale, jak ganiają Szymona Hołownię. Bo to, co wyrabia on jako marszałek, to, to jest tak ewidentne działanie, mocno skrajnie polityczne, a jednak będąc marszałkiem, to powinien zastanowić się, że reprezentuje jednak całą izbę. Do zobaczenia.